Cześć, witajcie na kanale Poszła Kontra. W ciągu ostatnich kilku dni dużo się dzieje w piłce nożnej. Było Final Four Ligi Narodów, był mecz Polska-Niemcy, dzisiaj jest mecz Polska-Mołdawia, ale oprócz tego grała też nasza młodzieżówka, nasza reprezentacja U21, zwana czasami reprezentacją olimpijską, chociaż któż to pamięta, kiedy ona ostatni raz grała na jakiejś olimpiadzie, ale dobra, nie czepiamy się. W każdym razie kadra U21 rozegrała dwa sparingi, dwa mecze towarzyskie z Finlandią i z Czarnogórą. Odniosłem takie wrażenie, że te dwa sparingi naszej młodzieżówki zostały tak trochę pominięte przez większość mediów sportowych w naszym kraju, czemu się w sumie nie dziwię, ponieważ tak jak powiedziałem, teraz w piłce dzieje się dużo. Było Final Four Ligi Narodów, był mecz Polska-Niemcy, trwają właśnie eliminacje do Euro 2024. Oprócz tego jest sam środek, można powiedzieć, okresu transferowego, także co chwila jesteśmy praktycznie codziennie bombardowani różnymi newsami odnośnie zmian klubowych poszczególnych piłkarzy. Także, no, tak jak powiedziałem, nawet się specjalnie nie dziwię, że sportowe media w naszym kraju nie poświęciły zbyt dużo miejsca na mecze naszej młodzieżówki. Dlatego ja postanowiłem wrócić do tego tematu, ponieważ uważam, że jest to temat warty uwagi i jeżeli ten temat Was interesuje, to obejrzyjcie to nagranie do końca, ponieważ dzisiaj chciałbym sobie z Wami trochę podyskutować na temat meczów naszej młodzieżówki z Finlandią i z Czarnogórą. Na temat meczu Polska-Niemcy już teraz wypowiadać się nie będę, ponieważ to, co miałem do powiedzenia, to już napisałem, więc jeżeli ktoś jest ciekawy, to zapraszam na bloga poszłakontra.com.pl. A teraz zajmiemy się już meczami naszej kadry U21 z Finlandią i z Czarnogórą. W ostatni piątek na stadionie Polonii Warszawa przy ulicy Konwiktorskiej polska reprezentacja do lat 21 zagrała z Finlandią. Jeśli chodzi o kadrę U21 Finlandii, to największą gwiazdą tej drużyny moim zdaniem jest jej trener Mika Lehkosuo, 53-letni szkoleniowiec. W Finlandii można powiedzieć bez przesady, że jest to trener legenda, ponieważ Najpierw przez kilka lat prowadził klub FC Honka, później przez 2 lata był asystentem trenera reprezentacji Finlandii, a następnie przez 5 lat był trenerem największego klubu piłkarskiego w Finlandii, czyli HJK Helsinki. Zdobył Mistrzostwo Finlandii, 3 razy wicemistrzostwo, 2 razy Puchar Finlandii i 2 razy Puchar Ligi Fińskiej. Prowadził drużynę w europejskich pucharach, także naprawdę doświadczony szkoleniowiec. Mecz z Polską był dopiero trzecim spotkaniem, które reprezentacja Finlandii U21 rozegrała pod jego wodzą i naprawdę ta drużyna wyglądała w tym spotkaniu dobrze. Można nawet powiedzieć, że lepiej niż Polska, co może nas bardzo dziwić i też bardzo smucić, ponieważ to był siódmy, o ile dobrze pamiętam, mecz kadry U21 pod wodzą Michała Probierza i nasza kadra U21 w tym meczu wyglądała gorzej niż reprezentacja Finlandii, która grała dopiero trzeci mecz pod wodzą trenera Miki Lehkosuo. Powiem Wam tak, co do samego meczu, pierwszy kwadrans to jest całkiem dobra gra Polaków. Była świetna sytuacja Kacpra Kozłowskiego wybroniona przez fińskiego bramkarza Lasse Schulza, ale w 15 minucie niepotrzebny faul przed polem karnym, rzut wolny dla Finów i bramka po stałym fragmencie. Później taki trochę chaotyczny, szarpany atak Polaków, próby zmiany ustawienia, bo najpierw wyszliśmy w ustawieniu 4-1-4-1, później ono przeszło na 4-3-3, pod koniec pierwszej połowy znowu zmiana na 3-5-2 i wtedy Filip Marchwiński zaczął grać w ataku razem z Aleksandrem Buksą, ale koniec końców nic to nie dało, nic to nie dawało do 94 minuty, można powiedzieć, ponieważ w drugiej części meczu biało-czerwoni mieli sytuacji podbramkowych jak na lekarstwo. Aż do tej 93 minuty, kiedy Arkadiusz Spyrka wpadł w pole karne, został tam sfaulowany przez któregoś z fińskich graczy i sędzia wskazał na 11 metr. Bramkę z rzutu karnego w 94 minucie, w ostatniej minucie doliczonego czasu gry zdobył Szymon Włodarczyk i po tej bramce sędzia już nawet nie wznawiał gry, tylko po prostu zakończył mecz. Mecz, który skończył się remisem 1-1. Najlepszym piłkarzem reprezentacji Polski w opinii nie tylko mojej, ale też innych osób, które wtedy były na stadionie, był Kajetan Szmyt. Rozegrał naprawdę dobre zawody.
Przez pierwsze pół godziny również całkiem nieźle prezentował się Marcel Wędrychowski. Widać było, że się starał, że próbował coś robić, że próbował, że był aktywny. No ale później jakoś tak przygasł. Im dalej w las, można powiedzieć, tym gorzej. Im więcej minut upływało w tym meczu, tym Marcel Wędrychowski trochę przygasał. W końcu został zmieniony jak zresztą prawie wszyscy polscy piłkarze w tym meczu, ponieważ jedynym zawodnikiem reprezentacji Polski, który rozegrał pełne 90 minut z Finlandią, był nasz bramkarz i kapitan w tym meczu Kacper Tobiasz, a tak poza tym to Michał Probierz wymienił wszystkich 10 piłkarzy z pola, kilkukrotnie zmieniał ustawienie 4-1-4-1, 4-3-3, 3-5-2, potem znowu powrót na 4-3-3 i powrót na 4-1-4-1 i tak w kółko, a w końcu i tak zdobyliśmy bramkę z rzutu karnego. Powiem Wam tak. Największą gwiazdą, najbardziej znanym, można powiedzieć, najbardziej rozpoznawalnym piłkarzem z naszej drużyny U21 jest Kacper Kozłowski. On już był powoływany do pierwszej reprezentacji przez Paulo Sousę. No i w ogóle dużo ludzi mówi, że to jest taki wielki talent, że przerasta swoje pokolenie i Paulo Sousa też tak twierdził. Powiem Wam tak, w meczu z Finlandią tego nie było widać. Ja nie mówię, że ten chłopak nie ma talentu, ja nie mówię, że nie ma predyspozycji, ja mówię tylko tyle, że w meczu z Finlandią nie było tego widać. Bardzo przeciętny występ Kacpra Kozłowskiego, jak również przeciętny Filipa Marchwińskiego i słaby, po prostu słaby Aleksandra Buksy, czyli piłkarzy, którzy na barkach których powinna spoczywać gra reprezentacji młodzieżowej. Koniec końców remisujemy z Finlandią po bramce zdobytej z rzutu karnego w ostatniej minucie doliczonego czasu gry. Jeszcze tylko na marginesie powiem Wam, że dla mnie to był taki trochę sentymentalny mecz, ponieważ po 13 latach przerwy znowu miałem okazję być na stadionie Polonii Warszawa przy Konwiktorskiej. 13 lat temu byłem tam na meczu Polonii z Zagłębiem Lubin. To była trzecia kolejka Ekstraklasy, to był jakoś sierpień 2010. I nie dość, że Polonia Warszawa grała wtedy w Ekstraklasie, to jeszcze była tej Ekstraklasy liderem, ponieważ po trzech kolejkach miała na koncie komplet zwycięstw i 9 punktów. Zagłębie Lubin też wtedy pokonała w tamtym meczu 2-1. Z tamtego spotkania utkwiła mi przede wszystkim w pamięci bramka Mateusza Bartczaka, którą pomocnik Zagłębia zdobył strzałem prawie z połowy boiska. Ale wtedy w Polonii Warszawa grali między innymi Euzebiusz Smolarek, Artur Sobiech, Sebastian Przyrowski, Radek Młynarz, Marcelo Sarvas. Także z dzisiejszej perspektywy, no i przede wszystkim sam fakt, że Polonia Warszawa była wtedy liderem Ekstraklasy, a jej trenerem był Hiszpan José Mari Bakero, który później przeszedł do Lecha Poznań. Z dzisiejszej perspektywy może się wydawać, że to jest jakaś prehistoria, a to było tylko 13 lat temu, a 13 lat to wcale nie jest tak bardzo dużo, jeśli chodzi o całe życie człowieka. Dzisiaj Polonia Warszawa świętuje powrót na zaplecze Ekstraklasy, awansowała z drugiej do pierwszej ligi. Wczoraj nasza młodzieżówka rozegrała drugi sparing przewidziany na czerwiec. Był to mecz wyjazdowy z Czarnogórą. Wygraliśmy ten mecz 2-1, ale też nie bez problemów, nie bez kłopotów. Musieliśmy gonić wynik, a bramkę dającą zwycięstwo zdobyliśmy w końcówce meczu, o ile dobrze pamiętam, w 80. minucie. Ogólnie w tych dwóch sparingach Polacy strzelili 3 gole i wszystkie były dziełem jednego piłkarza, Szymona Włodarczyka, który najpierw wykorzystał karnego w meczu z Finlandią i dwie bramki dołożył w meczu z Czarnogórą. Także naprawdę powinniśmy podziękować synowi pana Piotra Włodarczyka, byłego piłkarza Legii Warszawa i reprezentanta Polski, że ma takiego syna. Wygraliśmy z Czarnogórą 2-1. Zwycięstwo oczywiście cieszy, ale z drugiej strony powiedzmy sobie szczerze, w Czarnogórze mieszka 600 tysięcy osób. Czarnogóra liczy 600 tysięcy mieszkańców. Polska liczy 38 milionów mieszkańców, więc gdybyśmy... Ja to się w ogóle dziwię, że Czarnogórcy uzbierali ekipę 11 dwudziestolatków, 21-latków, którzy w miarę dobrze potrafią grać w piłkę i naprawdę gdybyśmy nie wygrali z Czarnogórą, to już chyba trzeba byłoby tę naszą młodzieżówkę rozwiązać i zaorać.
Tak czy inaczej, nasza kadra U21 pod wodzą Michała Probierza cały czas rozczarowuje. To był ósmy mecz naszej młodzieżowej reprezentacji pod wodzą tego trenera. No i jak do tej pory odnieśliśmy zwycięstwa tylko z Czarnogórą, o ile dobrze pamiętam, z Łotwą i z Albanią. Więc naprawdę, jeżeli mamy grać w piłkę, jeżeli taki duży europejski kraj jak Polska miałby grać w piłkę tylko po to, żeby wygrywać z Czarnogórą, z Łotwą i z Albanią, to już naprawdę nie wiem, czy jest sens utrzymywać taką reprezentację. Przygotowujemy się, to znaczy nasza młodzieżówka przygotowuje się do eliminacji Euro 2024, które to eliminacje zaczynają się na początku września. Naszymi takimi najgroźniejszymi rywalami w tej grupie, drużynami, które będą się liczyły w walce o awans, będą Niemcy, Izrael i Bułgaria. No, Izrael już w poprzednich eliminacjach pokazał, że no, ma tych młodych piłkarzy na przyzwoitym poziomie. Zresztą tak samo Niemcy, Bułgaria też będzie niewygodnym rywalem. I właśnie to jest kolejna sprawa, która mnie trochę zastanawia i trochę dziwi, czyli dobór rywali, dobór przeciwników na te dwa czerwcowe mecze towarzyskie, ponieważ wybraliśmy sobie Finlandię i Czarnogórę. Finlandia i Czarnogóra na pewno skorzystały na tym, że zagrały z Polską, ale czy Polska skorzystała na tym, że zagrała z Finlandią i z Czarnogórą? Czy nie lepiej byłoby zagrać z silniejszymi rywalami, żeby mieć jakiś taki lepszy poligon doświadczalny przed startem tych eliminacji wrześniowych? Jak dla mnie to wyglądało to trochę tak, jakby Michał Probierz chciał sobie podreperować bilans wynikowy jako selekcjoner młodzieżowej reprezentacji Polski i stąd taki, a nie inny dobór przeciwników. Ale to tylko takie moje wrażenie. Może wcale tak nie było. Moi drodzy, jeżeli obejrzeliście ten filmik do końca, to zasubskrybujcie kanał, ponieważ założyłem go dopiero miesiąc temu i ma jeszcze bardzo mało subskrybentów, nad czym nieustannie ubolewam, a także zostawcie łapkę w górę pod filmem, napiszcie swoją opinię w komentarzu, napiszcie, czy waszym zdaniem nasza młodzieżówka, nasza reprezentacja do lat 21 ma szansę, żeby awansować na Euro, na młodzieżowe Mistrzostwa Europy w takiej grupie jak w grupie z Niemcami, z Izraelem, z Bułgarią.
No i z mojej strony to już wszystko. Trzymajcie się, subskrybujcie kanał i dzisiaj oglądamy mecz Polska-Mołdawia. Do usłyszenia, cześć.